Okej, no to sobie teraz sprawdzimy, jak wygląda nasze urządzonko.
Hologram będzie znajdował się tutaj.
Mo- mogę to dotknąć? Czy to jest, to jest sprawne?
Nie mam pojęcia.
Co?
Przystępujemy do projektowania, czyli etap projektowania.
Mi się wydaje, że najsensowniej podzielić ten moduł na prosty moduł i na moduł bardzo zaawansowany.
Leży płyta, leży na kołkach, tutaj jest powierzchnia grzewcza.
Już ta łapka jest ze zintegrowanym dystansem. Problem polega na tym, że mamy M dwa, M dwa i pół i M trzy dziury, nie? A chcemy, żeby ta, ten, ten moduł profesjonalny też miał moduł pozycjonowania optycznego, bo będziemy musieli jeszcze ten panel podłączać, dlatego
Mając te dane, zaczynam realizować szczegóły projektowania. I tam się bardzo często wspieram dzisiaj techniką cyfrową,
Zwróć uwagę, że tutaj masz wyświetlacz.
a więc buduję modele, liczę, obliczam, prace modelowe robię.
Mamy tą płytę, to mamy różne sloty. Wpinamy pin, tutaj przykładamy takie prowadnice, żeby go z góry ustabilizować, a na dole, żeby był podparty na kołkach.
Następnie analizuję normy, czy ta konstrukcja wpływa na normy.
przymocowanego, że można go wymieniać.
Nie chcemy zrobić takiego urządzenia, które jest potem nienaprawialne i nierozkręcalne. To jest, to jest tak, że...
No, więc jak maszyna będzie wymienna, to będzie spoko.
Tak, tak.
Ten etap koncypowania i rozpoczęcia projektowania to jest rzecz, można powiedzieć, to jest tworzenie, to jest twórczość. To, to nie ma jakichś jasno ustawionych reguł. To inżynier musi sobie wymyśleć kryteria, czyli na podstawie wymagań, jakie są stawiane i jak będzie walidował, czy ta konstrukcja, czy inna konstrukcja jest lepsza.
Nie boicie się, że te profile od temperatury zwichrują się, co się z nimi stanie, że po pewnym czasie nie będziemy mogli wsunąć tego profilu. Problem jest z tym, że montujemy tutaj y, tylko same krańce, a środek nie ma, nie ma totalnie żadnego podparcia.
Dobra, a jeszcze taki patent.
Myślałem, że zamiast prowadnic można dać linki na retraktorach dość mocnych.
Po pierwsze jakby zwijanie będzie problem, po drugie termicznie, po trzecie linka będzie pogięta, temperatura będzie ją prostować i będzie po prostu tracić napięcie.
osiemdziesiąt procent projektu to się kupuje gotowe rozwiązania, bo to jest najlepsze rozwiązanie, no kupować wyspecjalizowane komponenty, składać te, a pewne elementy, które muszę doprojektować, policzyć, zasymulować, sprawdzić zgodność z normami.
Dla mnie fajniejszą byłoby opcją, gdyby sam ten górny pałąk był doczepiany magnetycznie. Okay.
Możliwie mały, mała rama z trzema czy czterema płasko, płaskownikami z wycięciem leżą na szybie.
Który leżał na szybie. Mhm.
Wskakujemy, ryglujemy i się trzyma.
Ściągnąć?
Odreglowanie z góry
Odkręcasz od góry,
Odkręcasz, odkręcasz i się zdejmuje.
i zdejmujesz z całości.
zdejmujesz płytę i, do, i dopiero przystawki do góry.
Wislot będzie jeszcze oddzielony od strefy grzania w ogóle jeszcze blachą, bo tam blacha będzie specjalnie do niego doginana, także ona go jeszcze będzie specjalnie chroniła.
To jest jakby...
Okej, ja, ja takich mam, wiesz, pracuję na takich rzeczach, no to, to, to wiem.
Okej, no to, to jest...
To nie ma reguł takich, że ja wezmę checklistę i sobie od, odpykam fajeczki i już wiem, że to będzie dobre. Muszę wymyślić kryteria, jak te kryteria policzyć, jak je zwalidować, czy one są obiektywne i wybrać właściwie na etapie tego koncypowania rozwiązanie, które dalej będę już realizował.
Założenie na razie jest ze śrubami. Całe to urządzenie jest powiedzmy jak szuflada. Te zaślepki są do zdjęcia.
Tak, są zdejmowane.
Bo jak już wchodzę w etap już takiego zaawansowanego projektowania, no to wtedy już uruchamiam takie środki, że trudno jest zawrócić i, i, i dokonywać takich diametralnych zmian w koncepcji działania takiej maszyny. To jest właśnie ten etap projektowania.
To urządzenie można wsunąć w moduł podstawowy B G A, o którym wcześniej też rozmawialiśmy, bądź całe to urządzenie możemy włożyć do modułu zaawansowanego B G A jak, jako szufladę.
Aha.
Tak? Od zewnątrz mamy żurawie, które przytrzymują nam płytę. Płyta stoi na bolcach, tak? Stoi na, na podgrzewaczu. Od zewnątrz do, do kołków dojeżdżają takie żurawki. Tak? One są regulowane na długość, można je wysunąć, można na wysokość je wszystkie poustawiać.
Mhm.
Usprawnieniem tej konstrukcji jest ten wózek, który tutaj będzie umiejscowiony.
Zastanawiam się nad tym włącznikiem i ekranikiem.
Mhm.
Mhm.
Okej, no to sobie teraz sprawdzimy, jak wygląda nasze urządzonko na żywo, prawie że. Bo zobaczymy to przez HoloLensy, czyli Artificial Reality. Ej, czy to jest gdzieś takie grube tutaj? Mm, no, okej. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Nie, fajnie to wygląda, fajnie to wygląda. Dobra, zobaczmy. Okej. A to X się mieści, no z zapasem. Podoba mi się. E, no, podoba mi się.
Cieszę się.
Po, podoba mi się, podoba mi się, tak. Jestem na tak, lecimy. Panowie i panie, mała przerwa. Otóż muszę was prosić o wsparcie finansowe. Ale nie dla mnie. Nie, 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 nie. Znajomy mojej rodziny zachorował na nowotwór. Jest to Jacek z Lidzbarka Warmińskiego, zaraz obok mojej miejscowości rodziny, czyli Lamkowa pod Olsztynem. Więc jeśli możecie, to wejdźcie w link w komentarzu pod filmem i wspomóżcie chłopaka, bo naprawdę porządny facet. I też ojciec bliźniaków, tak jak ja. Także lecimy dalej.
Uwaga, to się kameruje. Z tej strony widzi Pan wyświetlacz. On byłby ustawiony pod szybą.
Mhm.
Sam wyświetlacz wy-, wyświetlałby nam obecną temperaturę zadaną.
Chcielibyśmy tutaj podstawowe funkcje wykonywać, jak nastaw temperaturę na na przykład sto stopni i włącz, żeby to się ustawiło.
Tak, ewentualnie jakieś awarie, alarmy i na przykład status połączenia przez Bluetooth.
Praca z podgrzewaczem jak wygląda? Mamy płytę od laptopa. Komponent jest tutaj, płyta jest podłużna, długa, więc na przykład możemy raz lutować tutaj, raz tutaj. Lutujemy pod mikroskopem, no bo to są malutkie komponenty. To raz sobie ustawiamy tak ten cały podgrzewacz, raz tak, raz tak. Najlepiej jest, jak on będzie z dosyć sporym ekranem, żeby ten można było obserwować ten ekranik.
A sam ekran byłby wtedy y, dotykowy.
On się nie będzie nagrzewał?
Trudno jest nam to powiedzieć, bo to eksperymentalnie trzeba byłoby sprawdzić.
Najniższy w ogóle zakres temperatur dla, dla najtańszych to jest górny sześćdziesiąt stopni, tak? Nazywam się Krzysztof Bieliński, jestem właścicielem firmy White Electronics, która od ośmiu lat jest dystrybutorem wyświetlaczy firmy Dwin. Standardowo to jest siedemdziesiąt stopni Celsjusza, tak? Czy będziecie mieli więcej niż siedemdziesiąt stopni, no to musicie sprawdzić, ale nie sądzę, no bo to myślę, że to na elektronikę by wpływało, bardziej na kondensatory elektrolityczne i również wykorzystujemy je w projektowaniu elektroniki na potrzeby naszych klientów oraz w tworzeniu interfejsów do tych wyświetlaczy.
Ekran jest trzycalowy na samym środku, mniej więcej on opasa te, te cyfry, które tutaj widzisz.
No więc teraz pytanie, jaką funkcjonalność rzeczywiście ma mieć ten wyświetlacz?
Dwie strefy grzewcze, wyświetlanie tylko temperatury,
No i zapewne też presety.
możliwość otworzenia menu, dobranie, uruchomienie Bluetooth, wyświetlanie jakichś tam alarmów, mocno nieskomplikowane podstawowe funkcje.
Czyli pierwszy problem, jaki tutaj musimy rozwiązać, podjąć decyzję, to jest żywotność podświetlenia.
Z doświadczeń klientów, gdzie te wyświetlacze no już właśnie pracują dwadzieścia cztery na siedem non-stop, no zaczyna to po prostu przyciemniać się wyświetlacz.
Te tutaj wszystkie te małe wyświetlacze mają poziom dziesięć tysięcy godzin.
dziesięć tysięcy godzin. Mhm.
Ten, ten większy?
Jeżeli dobrze pamiętam, też dziesięć tysięcy godzin.
dziesięć tysięcy godzin. Kwestia kosztów, nie? Jeśli tutaj będziemy mogli upchać te wszystkie funkcjonalności, to tak, ale, ale to
Dla siedmiocalowego wyświetlacza przedział cenowy będzie właśnie od, od stu złotych do, do tysiąc dwieście do tysiąc pięćset złotych.
najtańsze podświetlacze wystarczą nam do zastosowania w serwisie takiego podgrzewacza na trzy lata. Więc trzy lata trochę tak średnio bym powiedział. Troszeczkę się martwię tym sterowaniem. Minęły dwa tygodnie od publikacji ostatniego odcinka i teraz zebraliśmy cały feedback od Was odnośnie samego ekranika. Ja, jak widzicie, jestem troszeczkę zwolennikiem, ale też przeciwnikiem, <laughs> to jest głupio brzmi, ekraników dotykowych, dlatego też potrzebuję Waszego feedbacku. I feedback tutaj nam zebrał Artur. No.
Pozdrawiam wszystkich miłośników Dominiki.
Dominikę pozdrawia wszystkich?
Tak, tak, tak.
No to chłopak też pewnie pozdrawia. <laughs>
Kilka było też zmartwień o ten system szybkiego montażu tych, tych żurawek, na które przyczepiać będziemy do magnesów neodymowych. Taki magnes, jak się nagrzeje do tam sześćdziesięciu do siedemdziesięciu stopni, traci swoje własności magnetyczne, ale z drugiej strony zależy nam na tym, żeby te boczne strefy i dół nie nagrzewały się do więcej niż do tych czterdziestu stopni, więc jeżeli by nam się to nagrzewało do osiemdziesięciu stopni, to problem już nie jest w tym, że nam się magnes rozmagnesował tutaj, tylko problem pojawia się w tym, że my stwarzamy zagrożenie pożarowe. Jest kilka rzeczy zastanawiających. Tutaj na Przykład jakby światło padało, tak? To czy nie będzie refleksu z wyświetlacza. Ten wyświetlacz, który tutaj mamy, trzysta pięćdziesiąt nitów, no jak ten smartfon na siedemdziesiąt procent, no nie?
Ogranicza nas jasność.
Dla tego typu paneli jasność standardowa to jest w okolicach trzystu, trzysta do trzystu pięćdziesięciu nitów. To z jasnych najmniejszy będzie cztery przecinek trzy cala i on będzie w okolicach stu osiemdziesięciu złotych.
Jak duże są opóźnienia? Bo przy...
Żadne.
Nie ma?
Na odświeża obraz dwadzieścia pięć klatek na sekundę, a, a transmisja tak naprawdę jest jeszcze szybsza. Tu możemy zobaczyć, no jak gwarantuję, że jeżeli chodzi o odpowiedź na dotknięcie, to jest tak jak w telefonie odpowiada.
Pojawiały się też takie komentarze, żeby gdzieś tam dajemy jakieś podstawowe sterowanie i dodajemy do tego ten smartfon jako wyświetlacz zewnętrzny.
Nie może streamować wideo.
Streamować nie może, można mu wgrać na sztywno jakby jakąś grafikę zrealizo- i zrealizować w formie filmiku. Tak naprawdę ograniczeniem jest pamięć. Te małe wyświetlacze mają osiem megabajtów pamięci, te mają szesnaście megabajtów pamięci. Cała ta rodzina wyświetlaczy jest o tyle ciekawa, że procesor jest dwurdzeniowy. Jeden rdzeń ogarnie nam całą tą grafikę, a drugi rdzeń jest dla użytkownika. Cały wasz projekt można by zrealizować tutaj na tym procesorze.
No i też sterowanie tego ekraniku. No gdzie te przyciski wsadzić? Gdzie?
trzydzieści osiem procent komentarzy jest zwolennikami tego, aby zastosować zewnętrzny panel operatorski, czyli jakiś H M I, pilot, urządzenie, które byłoby z zewnątrz.
Żeby w każdej pozycji można było je dosięgnąć i swobodnie sobie to ustawiać.
Jest możliwość wykorzystania panelu dotykowego, długiego, takiego szerokiego. czterdzieści dwa procent wszystkich komentarzy to są głosy na to, żeby wykorzystać smartfon jako wyświetlacz.
Rozumiem, że tutaj pod spodem będzie elektronika i ta elektro- elektronika będzie determinowała, jak szeroki będzie ten panel.
Tak.
Tylko dla zewnętrznego panelu też jest ważna informacja o poborze prądu przez ten panel. Ten siedem cali to na pewno nie będzie za wielki do zewnętrznego H M I.
Przy pięciu woltach zasilania, przy pełnym podświetlaniu ten ma sześćset miliamperów, tak?
To wtedy nam odpada jego zasilanie przez U S B dwa zero, to koncepcyjnie to trzeba będzie zmienić.
A nie lepiej wtedy pójść w aplikację na Androida?
Też fajne były sugestie, żeby zamiast aplikacji, to żeby zrobić jakąś stronę. W takim,
No powiem Ci, że to by się składało w jedną całość, ale <laughs> na razie o tym nie mówimy.
w takim przypadku, gdybyśmy mieli tutaj cały ten wyświetlacz, to też zbędny staje się ten zewnętrzny panel operatorski, bo on już by mógł wszystkie e, przejąć funkcjonalności na siebie.
Czyli co? Rezygnujemy z zewnętrznego, tak?
To podejrzewam, że to nie będzie miało za bardzo sensu.
Kilka było takich sugestii, jeżeli mamy wbudowany wyświetlacz, to żeby spróbować go wyprowadzić, żeby wykorzystać te szyny, które mamy po bokach, bo to też w jakiś tam sposób modułowy mogłoby pozwolić na, na, na montowanie tego, tego wyświetlacza.
Zewnętrzny ekranik to jest, jak nasz tutaj przedmówca mówił, ekspert od ekraników.
No tu będziecie mieli kilka problemów. Będziecie mieli przede wszystkim problem z obudową, bo będziecie musieli się poruszać po obudowach standardowych, dostępnych na rynku i z doświadczenia będzie to
Prototypowo powinniśmy lecieć po najmniejszej linii oporu, żeby ten prototyp po prostu powstał. A gdy mamy ten prototyp, dostaniecie go w ręce własne, chociaż jeszcze o tym nie powinienem mówić, jak to będzie wyglądało, ale okej. <laughs> Powiedzmy, że tak będzie. Potrzebujemy później dodatkowego feedbacka. Teraz nie ma sensu wymyślać gruszek na wierzbie, nie?
Jeżeli ten pilot ma kosztować tysiąc pięćset, to mało kto to kupi. Jego funkcjonalność będzie no, niewielka. Przy niewielkiej ilości wasz koszt developmentu będzie duży. Jeżeli wy macie na tym zarobić sto złotych, no to nie ma sensu, bo to będzie dla was mnóstwo pracy, a żadna korzyść.
Dokładnie, bo chcemy, żeby, żeby ta obudowa była jak najprostsza w budowie. Dlatego, żebyście nawet wy sami mogli gdzieś tam ją sobie odtworzyć, sobie ją tam złożyć. Ale to są takie pewne rzeczy, o których jeszcze wam do końca nie mówię, tylko lekko wspominam. Patrząc na plusy, są bardzo, bardzo duże. Łatwość developmentu, czas jest ekstremalnie skrócony. Szybkość procesora nie ma znaczenia, jeśli chodzi o obsługę. Tą obsługę przejmuje ekranik, więc no plusy są bardzo, bardzo duże. W porównaniu z, z S T M-em i akceleratorem graficznym w S T M C się wydaje, że to na razie wygrywa.
Korzyścią znowu będzie to, że kosztowo za wyświetlacz zapłacicie trochę więcej niż za taki goły, ale nie macie pamięci, macie tańszy procesor po swojej stronie, macie mniejsze P C B i tutaj z kolei to ogranicza Wam koszty. Mówię, już o samym developmencie nawet już nie wspominają.
W komentarzach pojawiało się kilka takich propozycji, żeby zrobić ten wyświetlacz na takiej platformie jakby obrotowej. Trudno mi sobie wyobrazić trochę tutaj tą...
Powiem wam, że to jest zabawna koncepcja.
Tak, ale dość sporo, no to około dwudziestu plus maile, które otrzymaliśmy.
Nawet przez myśl mi to nie przeszło. Ale to z tego względu, że ja chcę mieć tą przestrzeń też zarezerwowaną na, na to, że jak będą dłuższe płyty główne. Znaczy wąskie, ale długie, żeby jeszcze był ten punkt podparcia gdzieś tam dodatkowy.
Koncepcja też była taka, żeby to się chowało w obudowę i żeby można było podnieść do, do, do trzydziestu.
Aha. To już bardziej na jakimś takim pręcie, jakimś takim, takim, no.
Czymś takim, tak, tak. No,
Ten teleskopowe wysunięcie tego wszystkiego, składanie, mechanizm składania.
no jakieś blokowanie tego, no to też takie, to, to, to nie jest...
No, jeszcze dodatkowa obudowa na to.
Nasza propozycja teraz jest na przykład taka, żeby użyć y, przycisków takich pojemnościowych tutaj y, po bokach.
I też na, na laptopie też to nie zawsze dobrze działa, bo trzeba to złapać touchpadem gdzieś tam najechać, y, myszką najechać, a tutaj ten guzik jeden jest.
Tak, mamy część y, tą grzewczą, ona jest oddzielona i jakąś izolacją i część ta z elektroniką, więc ten design jest zachowany jednolicie.
Tak.
Widziałem kilka takich zmartwień, że podchodzimy w taki sposób, że zaczynamy od designu, dopiero potem zaczynamy myśleć o elektronice.
No to podobno Jobs tak robił, tak? Tworzył design, a po czym wysyłał do projektantów i mówił, a teraz musicie się w tym zmieścić.
No i troszeczkę macie rację, bo chcę, żeby te urządzenie było bardzo cienkie, płyty główne były jak najbardziej praktycznie montowane, więc pod to trzeba ułożyć design. Możemy zrobić klocka bez designu, który jest kopią Jovi na przykład, ale na tym się po prostu źle pracuje.
Dwa przyciski typu właśnie taki panic button, no to może być rzeczywiście, żeby zawsze tam ręka idzie wtedy w to miejsce dotknąć. Pytanie, ile to będzie kosztowało? Bo to będzie trzeba robić znowu dedykowaną obudowę pod to. Bo znowu jak się okaże, że taki grzybek ma kosztować pięć stów, no to trochę dużo.
Wpadłem na pomysł teraz.
Pilota, który ma same przyciski. Takie pompka, ten, że dobra, jak chcesz to, żeby było na pewne, ja też głupota.
Nie, zgubi się. Zgubi się. Jak on będzie używany raz a kiedy, on się będzie gubił, bo ktoś go wrzuci do szuflady, coś tam...
Ale jeśli ktoś chce mieć rzeczywiście fizyczne guziki, które takie są panic buttonami, no to mi się wydaje, że to jest najtańsza i najlepsza osoba. Fizyczne guziki, które
A, ale dwiema rękami. Trzymasz pilota, drugim naciskasz, albo tak łapiesz go.
chyba że na magnesie i prze-, przewidziane miejsce na obudowie, do którego może się przyczepi ten magnes.
No albo na jakimś dużym magnesie.
Ja bym zaczął od większego ekraniku i feedback ludzi. Jasność, pojemność pamięci, to nas ogranicza, za wszystkim stoi cena, więc musimy znaleźć złoty środek i to się dowiemy doświadczalnie.
Inwestor musi myśleć.
Zrobimy parę prototypów i dacie znać, co jest lepsze.
Dlaczego jest publikowane już teraz to wszystko, a nie zmierzasz w kierunku jakby zastrzeżenia tego wszystkiego i udostępnienia dopiero jak już jest wszystko i nic się nie da podebrać?
Mhm. Odpowiedź na to pytanie uzyskacie czternastego kwietnia w dzień moich urodzin. Wtedy odpowiem na to pytanie, dlaczego publikuję drogę do zbudowania tego urządzenia i automatycznie odrzucam patent, bo już nie mogę tego patentować, skoro to upubliczniam. Teraz nie ma sensu o tym gadać. Poczekajmy.
No tylko widzowie nie będą widzieli tego, za pięćset złotych to ja, fu, co ja nie zrobię w obudowie. Ale nie biorą pod uwagę, że to będzie koszt developmentu i kwestia zrobienia, więc a do tego trzeba na tym zarobić.
Chciałem podziękować za, za cały feedback. Ten czas nagrywania jest długi i pojawialiśmy się w międzyczasie gdzieś tam w krótkich spodenkach. Jeżeli macie jakieś komentarze, rzeczy, które moglibyście nam zasugerować, chętnie posłuchamy i będziemy próbować to zintegrować z tym projektem. Chcielibyśmy, żeby ten projekt był otwarty, wspólny, społecznościowy, a nie zamknięty i odizolowany.
Dziękuję Wam za feedback, jest to bardzo ważne. Z mojego punktu widzenia macie jak najbardziej rację, bo w praktyce każdy wie, jak mu się najlepiej pracuje. Ale w tym przypadku mamy ten zapas na ekranik. Ekranik kosztuje około stówki, a jest te miejsce i czy go wykorzystamy, czy nie, te miejsce tam będzie, że można ten ekranik wsadzić. Żeby było prosto to teraz zrobić ten cały prototyp. Nie chcę robić w tym momencie ekraniku zewnętrznego, całego pilota zewnętrznego, dlatego że od razu będziemy musieli wymyślać jeszcze obudowę, możliwe, że drugi kontroler trzeba tam wsadzić, który też będzie miał swój firmware, ładowanie baterii, dużo rzeczy. Teraz jedziemy prostą drogą do prototypu, czyli wrzucimy ten ekranik, aplikacja na telefon, na peceta. Zobaczycie prototyp, nawet niektórzy z Was wezmą go w swoje ręce i od razu też będziemy starali się przygotowywać te piloty zewnętrzne. Wersję okrojoną ze wszystkiego samego preheatera, żeby nie miał tego ekraniku, żeby były jak najtańszą wersją do zrobienia. A teraz z mojego punktu widzenia lecimy z ekranikiem i aplikacją. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Do na razie!